Coraz częściej spotykamy się z nową formą zwrócenia uwagi na konkretny temat i tu po raz drugi DomenaKobiet zainicjowała tak zwany flashmob. I dokładnie o godzinie szesnastej w Kobiet Dniu tak ważnym panie w szpilkach przemaszerowały czarnkowskim deptakiem. Kapryśna pogoda pokrzyżowała nieco plany, ale być może ten akcent stanie się podpowiedzią dla wszystkich pań na nadchodzący sezon wiosenny. I już za kilkanaście dni szpilki na deptaku będą codziennością.